Witam na dzisiejszym Get Ready With Me.
Ja chyba jadę po tego, nie? Co? Ja chyba jadę po...
With Us, bo nas tutaj jest
Dobra, spoko. Ja idę po rzeczy.
całe towarzysze i Paulina, dzisiejsza hostessa, także zaszczytne grono.
<laughs> No.
Nie pokażę scenariusza, nie, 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 spokojnie, mam scenariusz tutaj obok. Jest on oczywiście okrojony, ponieważ dali nam okrojony scenariusz, ale wiem, co mówić, wiem, co robić, na tym się skupiamy. Brązowa, tak, tak, to jest dzisiejsza sukienka, która wygrała. Czemu ona? Głosowanie było bardzo różne, więc tak się nie czuję, jakbym was oskamowała czy coś, ponieważ no, bardzo bliskie było. Czemu brązowa? Ponieważ mam okres, więc nie biała. <laughs> Czerwona była za duża, wyczułam po prostu, że ona mi troszkę tak odstaje, a że gorset, jak gorset odstaje, źle, nie chcemy bana, prawda? To by była katastrofa, ale byłby przynajmniej szok, szok roku na za rok. No i jeszcze była czarna, no ale wiadomo, coś czarną, więc nie będziemy się tego, nie będziemy tego nawet komentować. Ech, ćwiczyłam tekst, idzie w miarę dobrze, idzie w miarę dobrze z tekstem. Wiadomo, pewnie się jakieś wpadki trafią, ale jak coś mam przygotowane, mamy kartki, z których też możemy czytać.
Co robicie?
Ja się uczyłam tekstu, teraz szkolujemy, a ty, a ty już...
Nie zlikuj tego scenariusza.
Nie, spokojnie, wszystko, wszystko w porządku. Nie przejmuj się, Dominik, nie pożałujesz. Jedyne co, to że mogę tekstu zapomnieć, ale to będzie, będzie zabawnie, prawda? Ale się uczyłam oczywiście.
Byłem u Barbara, był to najbardziej e, relaksujący moment przez ostatni tydzień, bo tak mi masował główkę i to było takie, wiesz, takie jedyna miła rzecz przez ostatni tydzień, no nie?
Tak. Jeszcze jak ma fryzjerka paznokcie.
Taka, że relaksująca. A tak to co? No spoko jest, no nie?
Stresujesz się?
Myślę, że każdy, kto widziałby ponad dziesięć tysięcy widzów na makijażu o godzinie piętnastej, myślę, że mógłby się stresować, no nie?
<laughs>
A no!
Weź streama, żeby nie było widać mnie, dobra?
A, to ja mogę wyjść po prostu na chwilę.
Nie, no będzie w porządku, będzie w porządku.
<laughs> A, czy macie nie być widać? Ale co, ty nie chcesz być widać?
No
A to tutaj
Yy...
ja się przebieram.
możesz.
A, no to gdzie? To tu będę najbezpie...
Ale nie, no... No nie, ty, ty po prostu trzymaj, ja pójdę, okej, tam.
Najbezpieczniej. A to się nie odbija nigdzie nic?
Nic, no zobacz, zobacz, jesteś streamerem, zobacz.
Nie, tutaj się nie odbija.
No patrzę, patrzę, ale to jest takie proste, to jest nowe, nowe otoczenie, skąd mam wiedzieć, czy się coś odbija.
<laughs> Buty mam takie, bo one są mega mięciutkie. Jak coś mam jeszcze skarpetki, żeby, żeby było miękko, ale póki co po prostu tak. Ej! Ej, widzicie to? Nie widzicie? Widzicie to? I dobrze, ładnie, ładnie wychodzi Dawid. Mam w scenariuszu.
Że mam wyjść sobie?
<laughs> Nie, ale mam scenariusz, dobra, ma, mini, mini, mini leak.
<laughs>
Na samym początku, tak żeby wiesz, jak jest zagajenie, to między bla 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 jest tego, że kto ostatnio dostał bana, ręka do góry. I ja się boję, że będzie, że kto do tablicy i się nikt nie zgłasza, że będzie, że będzie pusto.
Spoko, to podniosę rękę.
Podniesiesz?
Podniosę ci rękę, jak zacznie nie ten.
Dobra, dziękuję. Dobra, dobra, dobra. To jak coś?
Albo pójdę zaraz do Mamona powiedzieć, czy...
Przepięknie, hotuwa.
Tak, ładnie.
Tak.
Dobrze, mam jeszcze, pokażę wam jeszcze, jaką mam...
Śliczna.
Y...
O, ale śliczna, ale ładnie.
Ja mam pytanie, taka, taka jest, mamy y, ten. Nie, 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 bo tutaj, o to chodzi.
A, no to dobrze, zoom zrobię.
Tak, tu o naszyjnik.
Czy podoba się łańcuch Karoliny?
Tak, bo mam jeszcze taki drobniejszy, taki perełki.
Perełki.
To jest tak, ja to na co dzień noszę, więc...
Pokaż.
Bo tu mam, wiesz, takie bardziej, taką kolię.
Y, pe, y, nie perełki, ten, ten co
Nie, tak.
Tak?
masz, tak.
Mówię, dla, dla mnie dosyć...
Perełki czy tam ten burczący?
Pokaż, pokaż.
Dla mnie fifty fifty.
Y, te są takie za delikatne. Tamte są takie wieczorowe bardziej, wiesz o co chodzi?
Dużo, teraz dużo, os dużo osób pisze teraz te pierwsze. Tak,
Te pierwsze, no.
Te pierwsze, no.
że teraz bardzo dużo pisze, że pierwsze, że nie...
No bo one są takie bardziej wieczorowe, te, te pierwsze.
Że perełki są fajne, ale...
Fajne, ale takie na...
Właściwie na co dzień głównie noszę, nie?
Tak, bardziej na co dzień, no.
A tamte taki właśnie wygląda, że właśnie galę masz prowadzić czy coś.
Ładniej się czuję, czuję się ładnie, czuję się dobrze. A jak czuję się ładnie, czuję się pewnie. Mogę, mogę teraz każdemu dać nagrodę, na którą zasłużył przez ten ciężki rok, cały rok ciężkiej pracy. Witamy w streamie, jest gorąco, uprzedzam.
Jest mega gorąco, więc jak tutaj możesz coś
Nie ma.
Siema, siema widzowie.
Wow. Cześć.
Masz.
Makaroniki?
Tak, będziesz miała może trochę energii przed...
Ty faktycznie jest ciepło.
No to jest gorąco, to jest gorąco, jest mega gorąco.
Oj, od razu kurteczka schodzi.
To ja jak jestem ładny.
No jesteś ładny, patrz.
Co jest dzisiaj ze mną nie tak?
Ojeju, już spokojnie, spokojnie, już się ustawi, tak.
To... Widzowie, to jest moja żona, jak ktoś nie zna.
<laughs>
Taki flex, moja żona.
Ona też całkiem ładna.
No, to...
A to jest prezes, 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 mój ziomo.
Dzień dobry. Kopertę poproszę.
Mój ziomo, mój ziomo, prezes.
Łapówki przyjmuję.
Co, idziemy?
Irele wygląda bardziej różowo, także kamerka wam trochę przekłamuje. Patrzcie, jaką zawrotną prędkość mam, jak chodzę.
A ja mam.
Chodzę w slow-mo. Uwaga, bo będę wchodzić po schodach, więc oficjalnie pokażę wam chód po schodach. Uwaga, testy. Beta testy.
Nie, ale, ale już nie będziemy grali, więc musimy tak sobie grać.
A ty jesteś też streamerem, tak? Na scenie, a tak jestem dziennikarką.
Dobrze mi poszło. Powiedzcie, że nie wyglądało tragicznie. Okej. Jest git, jest git. Dobra, kochani. Dziękuję bardzo za oglądanie. To było Get Ready With Us. Trochę spontaniczne, trochę telefonowe, ale myślę, że to ma swój urok.
I wiesz, tu trzydzieści tysięcy osób się zebrało, to możesz podziękować.
trzydzieści tysięcy...
No, no.
No, więc może podziękować, powiedzieć, że tam miło było, że chcieli poczekać z tą na Get Ready i te sprawy i teraz zapraszasz na galę oficjalną.
trzydzieści tysięcy osób. Zapraszam na YouTube'a, Instagrama, TikTok Nieuczesana T V oraz Nieuczesana Szoty.
To Karina, masz teraz jakby o siedemnastej się odpalają, masz minutę na żart jakiś, dajesz. Jakiś żart, lecisz.
O siedemnastej.
Czekaj! Yy, miałam, miałam, zapomniałam.
Na pewno był mega zabawny.
To, to chyba nie z Transformersami, już Transformersy były.
No, <laughs> mam jeszcze, ale nie wiem.
To inny jakiś. <laughs>
Family friendly, przypominam. Family friendly.
Żart o długopisie ktoś pisze.
Czemu długopis nie chodzi do szkoły? Bo się wypisał. Dobrze, to by było na tyle.
Dobra, wyłączaj to, bo to
Dziękuję.
Szczerze się czuję jak druhny.
Jak
Idziemy na ślub.
Tak.
O, jest, dobra.
O, jest i on!
E, robimy rajd.
Ty masz już streama?
O!
Właśnie czekaliśmy na...
Masz już streama.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Cześć!
Bo...
To czekaliśmy, żeby rajda dać.
Właśnie Robert robi rajda.
A, to ja nie wiem, czy już jest stream.
Lecimy z rajdem, do zobaczenia, papa. Widzimy się za godzinkę.
Pa!
Za godzinkę leci stream.
Elo!
Powodzenia, papa.
Karol, chcesz?
Ja jeszcze przed sobą nie widzę jednej osoby, najbardziej czarującej streamerki, słyszycie mnie streamerki? Najbardziej czarującej streamerki, która będzie ze mną współprowadzić tą galę. Zapraszam tutaj do mnie Karolinę Nieuczesaną Brodnicką i poproszę wielkie brawa dla niej.
Cześć wszystkim! Bardzo dziękuję Dominikowi za zaproszenie mnie tutaj obok niego. Cieszę się, że będę mogła razem z nim prowadzić tutaj galę i prezentować różne nagrody. Mam nadzieję, że dacie sobie radę bez napisów, postaram się przynajmniej.
Następna kategoria to wtopa roku, a ty jesteś w niej nominowana. Co nie?
Tak?
Także tak się złożyło, ale spokojnie, wiesz, nie będę się śmiał. Panie i panowie, przed wami gość specjalny, który odczyta wygranego tej kategorii. Zapraszamy na scenę twarz polskiego Lola, twarz Rift Legends, Damian Nervarien Ziaja.
No i mamy sześć osób. Arquel, Nieuczesana, XXXTentacion, Izak, Random Bruce oraz Meduska. A zwycięzcą jest Nieuczesana.
Nie wiedziała, nie wiedziała, nie likowaliśmy.
Dziękuję bardzo. Nie! Więc tak, w top roku to gdy montowałam komputer, także jak widać studia informatyczne się opłaciły właśnie na ten moment. Studiujcie dzieci, pamiętajcie. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy głosowali. Fajnie jest coś wygrać i mam nadzieję, że w przyszłym roku gwarantuję na pewno jeszcze więcej dużo w top.
Kolejna kategoria, którą ja nie będę wręczał. Pozwólcie, że powierzę obowiązek wręczenia następnej nagrody pewnej wyjątkowej osobie. Możecie ją kojarzyć chociażby z tego, że występowała w ostatniej dramie i że zaraz wręczy Złotego Antosia w kategorii Streamerka Roku, sponsorowanej przez G B S. Panie i panowie, wielkie brawa dla Menders!
Dobry wieczór wszystkim. E, nie ukrywam, że jest mi niezmiernie miło, że mogę wręczyć e, właśnie tę nagrodę jednej z moich koleżanek, bo tak się składa, że akurat e, poznałam się ze wszystkimi nominowanymi, e, czy to, czy to w różnych grach, czy to prywatnie. Dlatego nie będę przedłużać, bo to nie jest...
Nie, przedłużamy w takim razie, ja ci przedłużam. Były dwie, były dwie główne nominowane, na nie poproszę również kamery w tym momencie. Mamy oświetloną Kasix i mamy cały czas oświetloną Nieuczesaną. Tutaj rywalizacja widzowie, a zarazem jury ogłosowa- oddawali głosy prawie tylko na te dwie streamerki. Dosłownie, nie wiem, tam z pięć procent głosów były na inne. Teraz możesz odczytać zwyciężczynię.
Co mówiłam, się nie zmienia, bo z obiema dziewczynami się bardzo dobrze znam. Czy to prywatnie, czy też e, twitchowo. Ale nie będę przedłużać, bo to jest moment którejś z nich. A nagrodę dla najlepszej streamerki, Złoty Antoś, wędruje tej nocy dla Nieuczesanej.
Nie spodziewałam się, że wygram, bo konkurencja była naprawdę potężna. Także dziękuję wszystkim za głosy, dziękuję za oglądanie też, wspieranie. I no nie wiem, co powiedzieć, naprawdę dziękuję wam wszystkim. Czuję się bardzo doceniona, cieszę się, że to, co robię, jest e, jakoś doceniane i daje mi ta nagroda napęd do tego, żeby w tym roku również dawać sobie wszystko, a nawet jeszcze więcej. Znaczy, dziękuję bardzo i dziękuję również Dominikowi za zorganizowanie takiego eventu, gdzie każdy z nas może, może się poczuć doceniony. Dziękuję ślicznie.